Wystąpienia, które przeszły do historii, jak na przykład We Shall Fight Winstona Churchilla, I Have a Dream Martina Luthera Kinga czy We Choose to Go to the Moon Johna Fitzgeralda Kennedy'ego, obyły się bez slajdów. Nie było wtedy PowerPointa. Najlepsze współczesne wystąpienia, których nagrania możesz obejrzeć w sieci, na przykład na stronie TED.com czy na YouTubie, też opierają się głównie na słowach wypowiadanych przez prelegentów. Slajdy, jeśli w ogóle są, pełnią taką rolę, jaką powinny, uzupełniającą. Lubię mówić, że slajdy towarzyszące wystąpieniu są trochę jak ilustracje w książce. Najpierw pisze się treść książki, a dopiero później dodaje się ilustracje tam, gdzie to ma sens. Ludzie nie mają czytać z twoich slajdów, mają słuchać tego, co mówisz. Ty też nie masz czytać ze swoich slajdów. Masz patrzeć na słuchaczy, gdy do nich mówisz, lub w obiektyw kamery, jeśli mówisz online. To, co umieścisz na slajdach, ma pomóc twoim słuchaczom coś sobie wyobrazić, coś zrozumieć, coś lepiej zapamiętać. A jak wyglądają prezentacje u ciebie w pracy? Powinny wyglądać inaczej? Zapraszam na mocprezentacji.pl.